Jakie plusy dla płatnika kar na PFRON są, gdy skorzystają z pomocy rekrutera, który jest wyspecjalizowany w rekrutacji osób z niepełnosprawnościami? No, taką firmą jest Zero na PFRON Marcin Piechota, którą prowadzę od wielu, wielu lat. Po pierwsze, on nie wie, jak zrekrutować osoby z niepełnosprawnością. Ja już na, w procesie rekrutacji robię wywiad z osobami niepełnosprawnymi, ponieważ niektóre osoby ze względu na swoją niepełnosprawność biorą jakieś leki czy coś. Na przykład nie nadają się na stanowisko pracy, gdzie jest wymagana koncentracja do opisywania faktur czy pracy z Excelem. Są takie. Wy, pracodawcy, możecie tego nie odkryć. No i po pewnym czasie musicie rozstać się z takim yy, pracownikiem. Pomagam wam w wszystkich dokumentach. Księgowość bardzo często nie wie, jak obrobić dokumenty osoby z, z wielokrotnymi odpisami na PFRON. Ale główną zaletą też jest to, że nie musicie ujawniać w ogłoszeniu, że szukacie osób z niepełnosprawnościami, ponieważ ja bardzo często wystosowuję, rzucam w świat tak zwane ogłoszenia, yy, ogłoszenia z rekrutacją ukrytą, czyli nie ujawniam nazwy firmy. Dopiero nazwę firmy ujawniam wtedy, kiedy ja dokonam wstępnej selekcji kandydatów i uznam, że on zarówno pod względem kwalifikacji, jak i stanu zdrowia nadaje się, żebyście mogli rozważyć jego zatrudnienie. No, teoretycznie firmy mogą napisać, że są mile widziane osoby z niepełnosprawnością, tak, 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 ale nie napiszą wprost, że ogłoszenie jest skierowane tylko do osób z niepełnosprawnościami. Ja już był, rolkę zrobiłem, że mogą firmy tak zrobić, stosując tak zwaną dyskryminację pozytywną, ale żadna firma tak nie zrobi, bo ma jakieś ale. Są same plusy. No minusem jest to, że trzeba mi za to zapłacić, ale daje tak dłuższy okres gwarancyjny, że pracownik się sprawdzi i dopiero mi płacicie. Życzę Wam dobrych rekrutacji w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jeżeli potraficie zrobić to sami, nie bójcie się rekrutować osób z niepełnosprawnościami. Jeżeli nie, to zgłoście się do mnie, ja Was poprowadzę za rękę. Ja specjalizuję się w rekrutacji osób, które do prac zdalnych, o wyższych kwalifikacjach, nie do prac fizycznych. Mam je w bazie danych, a jeżeli będzie jakieś potrzebowali osób o niesamowitych kwalifikacjach, poszukam poprzez ogłoszenia, które nie ujawnią nazwy waszej firmy.